Hot 16 Challenge. Dzięki za nominację Monar Gracze. Nominuję Robsona, Krzycha L, Migacza, Monar Zbicko, Krzysztofa K. Terapeutę. Dzięki. Nigdzie go nie widzisz, a wokół ciebie krąży. Kochaj swego brata, bo możesz nie zdążyć. Szanuj swą rodzinę, kiedy jest się bliska. Temat ludzkiego życia to historia śliska. Wirus żniwa zbiera według potrzeb politykom w głowach, by na stoły dotrzeć. Pandemia pochłonęła cały świat. Nie zapominaj o tym, że obok ciebie stoi brat, który tak potrzebuje twojej bliskości. Miej otwarte serce, serce pełne miłości. Życie już nie będzie takie samo. Przyzwyczaj się do tego, zamiast przyglądać się zmianom. Niech te 16 wersów da ci do myślenia. Bądź dobry dla innych, niech upadnie pandemia. Pora z tego płynie, niesamowicie prosty. Miej otwarte serce, serce pełne miłości.
Cisza miast i ulic, konwoje duchów spacerują po mieście. Miliony trupów patrzeni w bezruchu w powietrze. Człowieku, złap pasję, otrzeźwiej. Puste ulice, tak jak kiedyś moje serce. Dzisiaj to wypełniam, odnajduję szczęście. Już życiowy spektakl, nieobędna pętla. Monar, gracze, reprezentant. To jest piękne i smutne. Jednoczymy się jak bracia, kiedy razem nam pod górkę. Szkoda, że dopiero w momencie klęski okazuje się, że człowiek jest najważniejszy. Masz piękno w sobie, dopóki ważny jest człowiek. Dopóki strach nie przysłoni ci powiek. Dopóki jesteśmy dla siebie oparciem. Każde starcie wygramy na starcie.
Słyszę Monar Gracze, dobra, wchodzę w to. Zostawiłem narkotyki, niepotrzebne są. Teraz piszę to. Piszę to, bo mam zajawkę. Dzięki za nominację. Życie w pandemii jest straszne. Włóż rękawiczki i maskę. Piszę gorącą szesnastkę, bo się wczułem w tą akcję. Większość ma przymusowe wakacje. Ja z narkomanią mam walkę.
Jestem graczem, Monaru gracze graczem. Zaraz ci wytłumaczę, co znaczy być gracze graczem. Monar gracz zna swoje emocje, potrafi je wyrażać, czuje dużo mocniej. Prosty przekaz, nie ma złych emocji. Znając je, żyje się dużo prościej. Nie znając tęsknoty, miłości bym nie znał. Gdy miłości bym nie znał, to żyć bym przestał. Gracz wie, że emocje są po to, by żyć. Płakać, cierpieć, wzruszać się, to żaden wstyd. Przyjemne i nieprzyjemne emocje są w nas. Z każdymi sobie radzi. Monaru graczy gracz. Monaru graczy gracz. Monaru graczy gracz. Tego już nie pamiętam, jak to. Monaru graczy gracz.
Słyszę Monar Gracze, dobra właża w to. Śląski pieron na majku, a więc badaj to, badaj to. Ciepek, narkotyki, niepotrzebne zło. Trzeźwość to jest to, ta, to jest to. Chociaż z rana każdy ziewa i swoje humorki miewa. Ciągła walka, nie wakacje, ludzie tworzą te wibracje. Dzięki za nominację, przyjmij tą informację. Wchodzę na bity, nie chodzę na bity.
Świat zamknięty, już nie taki sam, ludzie w maskach. Nie wszyscy przestrzegają praw, weź się nastaw, że nie wróci tamten czas, taka prawda. Lecz wszystko zależy od nas, ja nie liczę na poklask, raczej na zrozumienie, mówił Szymon odmieniony, przesyłam ci pozdrowienie.
Terapia wstrząsowa, terapia spokojna. My się tu leczymy, a za bramą wojna. Życie w epidemii, za oknami stan wojenny. Walka z niewidzialnym wrogiem to jak walka z nałogiem. Jesteś dzisiaj swoim Bogiem, w rękach swoje życie trzymasz. Normy i zasady, respektuj, nie lekceważ. Na 10 pacjentów przypada jeden lekarz. Gdy wymagasz ratunku, są wciąż na posterunku. Bohaterzy naszych czasów, wyrazy szacunku.
Ciągłe kontrolowanie to nie jest prosta sprawa. W maskach przez miasto, w maskach przez sklep. Kontaktujemy się tylko przez sieć. Wiesz jak to jest. Szara rzeczywistość opętała mnie, ale będziemy walczyć do końca, nie poddamy się.
Życie w pandemii na naszej ziemi. Ta sytuacja wzięła się znienacka. Dlatego ważne, by się nie poddawać, dbać o siebie i 100% to wkładać. Ja z problemami sobie poradziłem. Jak są nowe, nastawienie mam bojowe. Dlatego walczę i się nie poddaję. 100% innym się wydaje, bo satysfakcja bardzo mnie buduje. I wiem, że to moje, dlatego to czuję. Rękawiczki i maseczka to jest sprawa konieczna.